Czy banki pozwolą nam przenosić te kredyty? Teraz pozwalają, ale czy w przyszłości pozwolą? Nie wiem, ale proszę Państwa, jeżeli chcemy być fair względem swojego banku, który dał nam kredyt, to w momencie, kiedy tutaj widzimy dużą różnicę, zawsze możemy zawnioskować do swojego banku i być fair. I powiedzieć: kochany banku, dzisiaj zauważyłam, że nowe oprocentowanie, bo WIBOR spadł, w radiu wszyscy o tym mówili, że jest niższe oprocentowanie. I to niższe oprocentowanie jest na tym poziomie, o 1 punkt procentowy niżej. O, tyle. Dla mnie, jeżeli ja będę miała, czy miał kredyt na poziomie 700 tysięcy złotych, to ten 1 punkt procentowy to jest 400 prawie złotych. Więc 400 złotych przeznaczając to na nadpłatę kredytu, to jest spłata kredytu o 10 lat szybciej i o kilkaset tysięcy mniej. Więc no, grzechem byłoby nie skorzystać. Więc piszecie pismo do tego swojego banku: kochany banku, prosimy o obniżkę oprocentowania. I teraz, jeżeli bank się nie zgodzi, no to przenosimy ten kredyt do innego banku, wnioskujemy, powinni dać.